Dobrze jest czasami wrócić do tego, co się powiedziało, albo co się robiło kilka miesięcy wcześniej, albo co się właśnie powiedziało. Kilka miesięcy temu, a mianowicie w sierpniu 2022 nagrałem materiał, że nie nadpłacam kredytu z wakacji kredytowych i to była bardzo dobra decyzja, pomimo tych komentarzy bardzo negatywnych, czy pan jest zdrowy, czy pan jest zdrowy na umyśle, czy pan nie zwariował. Z tego powodu, że oczywiście większość ludzi od razu rzuciło się do tego, żeby nadpłacić za te wakacje kredytowe, nadpłacić kredyt, żeby kolejne raty, które się pojawiają w 2023, te 8 rat, no to żeby były mniejsze. Ja postanowiłem, że ten kapitał, który się pojawi, który bym stracił na zapłatę rat kredytowych, zainwestowałem zarówno w siebie, ale również na rynkach tradycyjnych i na rynku kryptowalut. I jestem mega zadowolony, ponieważ ten kapitał na rynku kryptowalut akurat najlepiej performuje, bo kupione tokeny Casper, CSPR, zastejkowane dały ponad kilka procent więcej z tych tokenów, bo przyrost tych tokenów jest około 10% rocznie, więc one zyskały na wartości jako jednostka z około 2,5 na 5 centów, więc to jest petarda. Na rynku tradycyjnym kilka procent, w zależności od akcji, dobrze performują te akcje od tego dołka grudniowego, listopadowego i styczniowego, gdzie tam się ten dołek ubijał. I to jest niesamowite, jestem mega zadowolony z tego powodu. I sprawdziło się to, co powiedziałem, że inflacja spada, że te ceny frachtów pospadały, że to już po prostu unormowały się nowa normalność, do której trzeba się dostosować i rynki już jak ten krab idą do góry w bok. I to jest mega. Jedyna rzecz, która mi nie wyszła, to to, że nie nauczyłem się Unreal Engine na takim poziomie, jaki bym chciał. Na chwilę obecną cały czas to jest w powijakach, ten ekosystem SDK Unreal Engine jest zbyt, zbyt duży dla mnie. Ja za mało mam czasu na to, żeby się jeszcze tego nauczyć, ale to mam gdzieś tam w moim skopie, żeby się nauczyć, kiedy może już będę miał więcej czasu w życiu prywatnym, w życiu zawodowym, więc to jest do zrobienia. Jestem bardzo zadowolony z tego, że podjąłem ryzyko i to też jest taka nauka, żeby nie bać się podejmować ryzyka, kiedy większość ludzi się boi podejmować te ryzyko, chcą iść bezpieczną drogą, kupują to złoto, odpłacają kredyt, chcą mieć żyć spokojnie, tak grzecznie sobie po prostu być, jak na dnie rowu mariańskiego. To są te osoby, które podejmują mega ryzyko, kupują NFT-ki, kupują technologie, nowe, nowe, nowe rzeczy, inwestują w przyszłość i to te osoby wierzę, że w przyszłości będą miały o wiele lepsze życie z tego powodu, że podejmują ryzyko, tak jak przedsiębiorcy w ekonomii, w gospodarce. Więc tak, może byłem zwariowany, może byłem niezdrowy na umyśle,